Halo, witam, siema. Co tam, jak się bawicie? Cześć, zmieniam od razu kamerkę, witam, siemano. Nie spałem od ostatniego streama, od kiedy skończyliśmy Wiedźmina jestem na nogach, by the way. Już spokojnie nie śpię z 24 godziny. To idź spać, poczekamy? Nie, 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 daily to daily. Miały być daily streamy, są daily streamy. Szósty dzień. Jutro oficjalnie pełen tydzień. Czekaj, dzisiaj jest wtorek czy środa, bo mi już się mózg paruje. A nie, dobrze, nie, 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 dobra, nie, co ja pierdolę, przecież tydzień ma 7 dni, kurwa. Ale się zaciąłem, widzicie, to już to niewyspanie, ten. Dzisiaj jest szósty dzień, bo 6 grudnia mikołajki. A, no to widzisz, dzisiaj mikołajki są. Oglądaliście może film dzisiaj na EnigmaŚmieszkuje? Udało się go, uwaga, na zielonym dolarze przepchnąć. O co chodzi z Nitro? No jest ogólnie dość gruba akcja, przynajmniej tak to wyglądało. Dopóki nie zdementował plotek Nitro na Twitterze, bo kanał Nitra został oficjalnie zawieszony. To był chyba URL kanału Nitra, więc aktualnie jest 404. Tak szczerze to nothing new z tym Nitrem. Ten film nie wiem, ale się dowiem. Ja też mówiłem, że większość tych rzeczy, co tam było pokazane, to ja wiedziałem. Poza tym klipem chociażby ze streama, bo poza tam paroma klipami, no to o większości rzeczy wiedziałem, więc no. Mam taki płyn na mordę od dermatolog, mi strasznie wysusza skórę, więc się dzisiaj świecę jak pojeb, bo muszę cały czas nawilżacze jakieś mieć na ryju. Kiedy gotowanie z Enigmą, to co do tego możemy się dogadać. Z racji, że mamy codzienne streamy przez cały ten miesiąc, zobaczymy jak to w styczniu pociągniemy dalej. To też tak trochę eksperymentalnie, zobaczymy jak to poleci na daily streamach. Uczestniczysz w DDD miesiąc w miesiąc. Kanye West ponownie dostał bana na Twitterze, nie wiem czy słyszeliście. Już totalnie mu odjebało. Jak na początku, może momentami było to zabawne, może momentami nie wiadomo co w sumie o tym było ten sądzić. Tak teraz, no kurwa, już ten, too far, too far. Trochę za bardzo chyba polubił nazistowskie poglądy. No, wyjebali go ponownie. Wszystko blokują? No kurwa, już nawet nazistą nie można być w tych czasach. Przejebane bardzo, co? Gdzie ta wolność słowa? Tak, słyszałem co diaba Balenciaga, ale to już jest w ogóle kurwa popierdolone. W sensie już mniejsza o to, wiadomo, że Kanye West ma jakieś tam problemy z głową od dłuższego czasu. Jeżeli nie wiecie, ja nie wiem, czy ja to nawet mogę pokazać na Twitchu, to jest najśmieszniejsze. Balenciaga wydała nową kolekcję ciuchów dla dzieci, z tego co zrozumiałem. Nie wiem, bo nie śledzę świata mody. Zrobili sesję zdjęciową, gdzie kurwa dzieciaki trzymały maskotki, które miały na sobie jakby takie stroje BDSM, czy tam jakieś takie po prostu wiecie, no seksualne. No ale dziwnie łączyć taką rzecz z dziećmi na zdjęciach i to szczególnie jak jesteś w sumie multimiliardową chyba firmą. I dodatkowo, żeby tego było mało, były dokumenty gdzieś w rogu zdjęcia, które i to tak totalnie bez pardonu nawiązywały do kurwa jakichś pedofilskich spraw sądowych. Nie pamiętam czyją, ale chodziło finalnie o publikowanie treści pornograficznych dzieci, więc Balenciaga to jest chyba eksperyment społeczny. Sprawdzają, jak daleko ludzie pójdą, żeby być modnymi i kupują najchujsze rzeczy za jakąś pojebaną cenę, nie?
Zastanawiałem się przez całą godzinę treningu, czy pobiegać po treningu siłowym, bo miałem z jednej strony tak, miałem totalny zjazd energetyczny na treningu, o tyle dobrze, że miałem ruch fizyczny i to mnie pobudziło, i jakby tą najgorszą fazę przeszedłem w taki sposób, już było git później. I się zastanawiałem teraz tak, jak pobiegam, to będzie zajebiście, bo się pobudzę, serce będzie szybciej pracować zajebiście, ale jak wrócę na chatę, może mnie totalnie wyjebać z butów. Więc nie pobiegałem na wszelki, żeby odpalić dzisiaj stream. Co się jeszcze działo? Sidemeni wydali nową piosenkę świąteczną, w zasadzie dwie nowe piosenki, zajebisty content. Ja szczerze lubię oglądać Sidemenów, jak co niedzielę wrzucałem film, nieważne czy trwa 2 godziny, czy z 30 minut, to kurwa zawsze oglądam. Puszczę wam tą piosenkę, bo jest cudowna. To są dopiero uskilowani młodzi mężczyźni. Taką muzykę powinienem zacząć robić. Super muza? Teraz czajcie, że to jest numer 6 na chartsach w UK, na Apple Music. I tak w sumie przekaz lepszy niż Major SPZ, więc zachęcam was, jeżeli znacie angielski, oglądać cały film, bo ogólnie ja wam sprzedam, jaki jest koncept tego. Na główny kanał wrzucili godzinny film, jak robią piosenki bez budżetu i piosenkę z przejebanie dużym budżetem. <laughs> Piosenkę za 100 tysięcy, chociaż z tego, co tam się dowiedziałem, teledysk do tej drugiej piosenki, gdzie jest KSI, bo ktoś się pytał ogólnie. Podobno budżet na ogólnie produkcję tego teledysku to było 80 tysięcy funtów. Czajcie? Wiecie, ile to jest 80 koła dolarów? To jest 358 tysięcy złotych.
Been wrapping them gifts in crunch, dropping them off, trying to get my PR. Then John Lewis put out that shit advert.
Ale zajebiście mi się podoba beat w tej piosence, ta 808, która tak, jak to się mówi, to jest chyba taki delikatny slajd, nie? No, ale tak ogólnie na YouTubie od wczoraj, poza tymi rzeczami chyba nic się nie działo. Mogę jeszcze ewentualnie rzucić okiem na kartę na czasie. Mr. Beast z kolejnym filmem, ten to jest jebnięty. Mr. Beast wydaje 10 tysięcy twoich filmów z rowerem. No jest to trochę inny level, masz rację, ale też nigdy nie próbowałem robić podjazdu do Mr. Beasta. Wyciskanie bomby, podniósł 200 kilo? Co ty pierdolisz? On ni chuj nie wygląda, jakby miał podnieść kurwa dwie stówy.
Na luzie podszedłem do tej stówki, tak.
Wziął 130 albo 140? To co to jest za scam w tytule? Dobra, chwila, zobaczmy. 110 plus gryf, 130? I mean, fair enough? Rudy tak nie umie? No nie, no kurwa, gdybym ja miał podnieść dwukrotność swojej wagi, to bym kurwa no się chyba złamał w pół. Znaczy dwukrotność, prawie dwukrotność. Rudy będzie 7,5 stawiam? Nie, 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 ja klatę genetycznie mam słabą. Dzisiaj na treningu podnosiłem w serii 62,5, o ile się nie mylę. Na 300 subów dawaj na łyso. Świetny deal. Na 300 subów mogę, stary, wstać z krzesła i obrócić się na pięcie dwa razy. Salto, stary, w tym stanie jeszcze kurwa cenię swoich kręgosłup chyba zbyt bardzo. To musi być świetne. Fagata OnlyFans. Czy to ma być joke, że obiecała, że zrobi OnlyFans? I to jest OnlyFans, który zrobiła? Tragiczny to jest.
OnlyFans za mało dają hajs, lubi tak, gdy siadam mu na twarz. Hot as fuck, na ciele tatuaż.
Żyku zabierz swój
Czy ona nie chodziła się po ludziach tłumaczyć z całej dramy, a teraz znowu kurwa robi braga o tym na tracku, że no, plany C, twój chłopak prosi mnie o OnlyFans, ja to inna liga, siada mu na twarz, hot as fuck, wiesz, o co chodzi. Chudsza <laughs> wersja Oliwki Brazil. Nie mam addona do lajków, ale to ma 30 tysięcy wyświetleń, z czego 5 tysięcy łapek w górę, więc mogę podejrzewać, ile ma łapek w dół. Kto odpowiedzialny za produkcję? Strzelam, że ktoś od Malika się za to zabrał, ale widzę, że oficjalnie podpisać się chyba nie chcieli, ale jest na to bardzo fajny sposób, chociaż to też nie jest gwarant, ale zobaczymy. Produkcja Syru. Nie wiem, kim jest Syru. Jest to zaiste niesamowite, jak niewiele można <laughs> powiedzieć tak wieloma słowami, to kur... Idealnie się tego słucha na wyłączonej głośności. Masz ukryty talent, <laughs> niech zostanie ukryty. No, można było się spodziewać. Znaczy ogólnie Fagata jest teraz hejtowana w necie, więc no, do przewidzenia, że odzew nie będzie pozytywny. Ale no cała piosenka jest trochę gównem. Puść najgorszą według ciebie piosenkę wszechczasów.
If I gave you all my love,
I say, would that make you happy, baby?
That ain't it, bro. Śmiechy śmiechami, ale jakbym był napruty, to głowa by do tego się bujała. Majo, co ty napisałeś? Skasuj to dla własnego kurwa stary honoru. Tego gówna się nie da słuchać, stary, jakbyś zajebał 5 LSD pod powiekę, jeszcze się kurwa napierdolił czystą wódą. Chuj z tym śliwowicą, stary, 90%. Nie, sowa Sexmasterki jeszcze jakkolwiek się kleiła. Teraz najlepszą puść.
Rere kum kum rere kum kum rere kum kum re. Leci głodny bocian, zaraz sobie żabkę zje.
Liryczny geniusz, też tak uważam. Dawaj to zaraz puść All I Want for Christmas Hardstyle Remix. Puszczę to teraz. Każdy hardstyle z reguły brzmi tak samo, więc ciekaw jestem, co tym razem. Kto by się spodziewał takiego drum patternu?
I don't want a lot for Christmas.
Odnoszę wrażenie, że słyszałem to z jakieś 3 miliony razy. Na siłce by serio wleciało dobrze. Nie, nie wykluczam takiej możliwości. Dawaj Every Time We Touch Hardstyle Remix. Ciekaw jestem, jaki tam jest drum pattern.
'Cause every time.
Hardstyle mi nie siada. Ja nie jestem rave'owcem. Hardstyle ma dwa patterny for real. No też tak uważam. Ja z moich takich cięższych klubowych klimatów bardzo sobie szanuję Virtual Riota. Za czasów, kiedy jeszcze słuchałem dubstepu. Self-checkout, właśnie. Ja po prostu produkcyjnie mega szanuję Virtuala. Sam mix tego jest ale Virtual to w ogóle jest kurwa Ja to też wam kiedyś pokazywałem, ale lubię wracać do tego filmu. Gościu zebrał czterech producentów, żeby zrobili z jednego pianinowego sampla bity. I czajcie, że chłop z tego...
Friend Mario, who is
Chłop zrobił kurwa... O, to jest nawet najbardziej odtwarzany fragment, proste, że to jest jego nuta.
Kind of.
Chłop zrobił to. Z wyjątkiem paru dźwięków, praktycznie wszystkie zrobione z tego sampla.
This is crazy good.
O ile dobrze pamiętam, cała melodia i bas jest zrobiony z tego kurwa pianina. To jest popierdolone. Chłop sobie to zrobił tak for fun po prostu, bo został zaproszony do filmu, żeby zrobić kurwa beat z sampla. <laughs> 7 na 10 stary, kurwa. A, szkoda gadać, szkoda gadać.